To porozmawiajmy o ostatnim raporcie Komisji Europejskiej, z którego wynika, że do 2040 roku zachorowalność na raka w Polsce będzie wzrastać, mimo że w 2022 była niższa niż unijna średnia. Rocznie z powodu nowotworu umiera w Polsce ponad 100 tysięcy ludzi, a ta liczba przeraża. Jaki trend pan teraz obserwuje? Czy rzeczywiście zachorowań jest, a może będzie więcej?
Zachorowań będzie więcej w związku z tym, że jesteśmy jednak w aglomeracji przemysłowej. Dwa, w województwie śląskim 21 tysięcy nowych zachorowań. Głównie dotyczy to mężczyzn 11 tysięcy, kobiet mniej. Głównymi nowotworami to są nowotwory jelita grubego. Prawie 11% jelita grubego. Na drugim miejscu nowotwór płuc, nowotwory piersi u kobiet i gruczołu krokowego u mężczyzn.
Nowotwór jelita grubego nie był chyba tak częsty jak teraz.
No więc właśnie, teraz tak. Myślę, że to jest związane z chemizacją rolnictwa. Dwa, przyzwyczajeniami żywieniowymi, które niestety na Śląsku szczególnie są. Czyli jedzenie czerwonego mięsa w dużej ilości, palenie papierosów, alkohol. To są te elementy, które sprzyjają występowania nowotworów jelita grubego. No,
Mówił pan, że jesteśmy terenem przemysłowym, że żyjemy na Śląsku, gdzie właśnie jest to teren przemysłowy. Czy to są takie czynniki ryzyka, które wpływają na naszą zachorowalność? To zanieczyszczone powietrze, bo na Śląsku mamy do czynienia ze smogiem. Czy to też właśnie wpływa?
na pewno tak. No wiemy dokładnie, co wrzucamy do pieca, czym palimy i to wdychamy później. No widzimy, jedziemy przez miasto i na przykład ja przejeżdżam przez Siewierz, to trzeba zamknąć od razu wentylację, żeby się nie zatruć tym powietrzem. Wszyscy palą to, co mają. To wynika może z biedy jeszcze i małej świadomości, że to, co wdychamy, powoduje później zmiany nowotworowe płuc. No nie tylko płuc, również i to grube, te wszystkie czynniki chemizacji zewnętrznej, prawda, czyli to, co wdychamy, powoduje, że potem następuje zmiany genetyczne i mutacje nowotworowe.
Panie doktorze, Komisja Europejska zaalarmowała również, że w Polsce jest niewystarczająca liczba lekarzy i pielęgniarek. Wskazano, że na 1000 przypadków raka przypadało w 2022 roku 1057 pielęgniarek i to jedna z najniższych wartości w Unii Europejskiej. I jak wskazuje Komisja, to jeden z czynników, który utrudnia leczenie choroby.
Na pewno tak jest. Problem kadrowy jest znany ministrowi zdrowia, próbuje to z tym zrobić. Myślę, że powinniśmy wrócić do systemu specjalizacji lekarskiej, tak jak było lata temu, wrócić do tego. No, system jest bardzo utrudniony. Dwa, młodzi lekarze często nie chcą podejmować trudnych zadań chirurgicznych, takich operacji powodujących duże ryzyka, prawda, pod względem prawnym. Pielęgniarek jest coraz mniej. No, Z drugiej strony myślę, wynagrodzenia nie są złe obecnie w ochronie zdrowia. Natomiast jest taki trend, boją się reperkusji prawnych wynikających z działań medycznych. No to też myślę, wielu młodych lekarzy tylko chce być lekarzami medycyny estetycznej, nie chcą być chirurgami, radioterapeutami, onkologami.
Zbyt duża odpowiedzialność.
To myślę, że tak. Myślę, że tak. Mamy inne pokolenie, myślę, to jest wynikiem tego.
Panie doktorze, czy nowotwór jest wyrokiem?
Nie, absolutnie nie. Nie, to trzeba powiedzieć, że wcześniej rozpoznany nowotwór wcale nie jest wyrokiem. Odwrotnie. I tu namawiałbym wszystkich ludzi, żeby jednak robili sobie przeglądy. Robimy przeglądy samochodów, prawda, raz w roku, a nie robimy przeglądu swojego stanu zdrowia. Nowotwory na przykład jądra są całkowicie wyleczone w 100%. Wystarczy u mężczyzn zbadać. Jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości, może zapraszamy do poradni onkologicznej w każdej chwili. W Katowickim Centrum Onkologii czekamy na pacjentów, jeżeli ktoś ma jakiekolwiek wątpliwości. Proste badania. Proste badania u kobiet. Mamografia, cytologia, u mężczyzn, kolonoskopia, badanie PSA. Zwykłe badanie laboratoryjne PSA, które wskaże, czy jest nowotwór stercza. On nie widać go, nie boli, natomiast jest chorobą śmiertelną. Mamy tego bardzo teraz epidemię nowotworów piersi, nowotworów gruczołu sterczowego.
Powiedział pan ważną rzecz, że nowotwór przynajmniej w pierwszej fazie nie boli. I to jest chyba ten jeden z powodów, dla których pacjenci nie idą do gabinetu lekarza, nie badają się, kobiety nie wykonują mammografii, cytologii, panowie nie badają jąder, bo nic ich nie boli.
Tak jest.
A ten nowotwór może się już rozwijać. Mogą być już przerzuty. Co może się dziać w naszym organizmie w takiej sytuacji?
Oczywiście w wczesnej postaci on w ogóle jest niebolesny, nie daje żadnych objawów, natomiast podjęcie badań profilaktycznych spowoduje, że w wczesnym etapie zostanie wykryty i wyleczalny całkowicie. Mam pacjentki, które mają nowotwory sutka, na początku wystraszone, tłumaczę im, że to jest często jak grypa, przejdą, będą zdrowe i zaczynają w to wierzyć i są zdrowe. Potem wspierają inne pacjentki, które przeszły ten cały proces. Strach przed nowotworem nie powinien nas oddalać od profilaktyki, bo to jest najważniejsze. Ludzie często boją się pójść na badanie profilaktyczne, bo coś może wykryjemy, prawda?
Wykryją.
I to jest najgorsza rzecz, która się dzieje. No, badanie profilaktyczne jest bardzo istotne, również badanie szczepienia HPV. Proszę zwrócić uwagę, gdyby
Najczęściej szczepią się dzieci, dziewczynki.
dziewczynki, tak, ale to dotyczy również osób dorosłych, bo nowotwory HPV zależne to jest nowotwory głowy i szyi, jelita grubego, szyjki, prostaty, sromu. To są nowotwory, które gdyby całe społeczeństwo było wyszczepione, prawdopodobnie by nowotworu na przykład szyjki macicy nie było.
Gdybyśmy żyli w Norwegii, czy w Szwecji, czy w Danii, to tam całe społeczeństwa są tak posłuszne, że szczepią się.
W Polsce niestety jest dosyć duży ruch osób, które nie chcą się szczepić, więc myślę, że tutaj nie uda się wyeliminować tego nowotworu, ale oczywiście zachęcamy do tego, żeby się szczepić nawet w dorosłym wieku, tak jak pan doktor.
Tak jest. Myślę oczywiście jak najbardziej.
Panie doktorze, jeszcze przed naszą rozmową chwilę dyskutowaliśmy o cytobusie, który kursuje po województwie śląskim.
Tak, tak.
Wykonywane są badania cytologiczne i udało się już uratować kilka pacjentek.
Tak jest. Dzięki wsparciu Marszałka Województwa Śląskiego i Komisji Europejskiej w ramach projektu podniesienia dostępności do świadczeń onkologicznych po COVID-zie udało się zrealizować zadanie zakupu cytobusu, który jeździ po województwie śląskim, wykonuje cytologię płynną plus oznaczenie wirusa HPV. Wykonaliśmy w zeszłym roku około 2,5 tysiąca badań. 4 osoby zostały uratowane, czyli znalezione zostały pacjentki, które nigdy by prawdopodobnie nie przyszły do poradnika na badanie cytologiczne, gdyby nie ta akcja. 4 osoby żyją dzięki takim działaniom. To jest sukces.
Panie doktorze, jak przekonać właśnie naszych słuchaczy do tego, żeby dbali o siebie?
Myślę, powinni sobie pomyśleć w ten sposób, że czasem choroba nowotworowa to nie tylko choroba tej osoby, którą dotyka, ale całej rodziny. Często to jest problem społeczny, całkowicie społeczny. Dwa, powinni sobie pomyśleć, jeżeli robię przegląd samochodu raz w roku, to może robić przegląd również swojej osoby. Zrobić te badanie, zrobić zwykłą badanie RTG płuc, zobaczyć, co się dzieje, zrobić sobie PSA u mężczyzn, zrobić kolonoskopię, a jak nie kolonoskopię, to przynajmniej krew na kał utajoną. No to wiadomo, że to jest badanie zwykłe, profilaktyczne, proste u kobiet. Mamografia, cytologia, podstawowa rzecz.
Czyli zgłaszamy się do lekarza rodzinnego i prosimy o zestaw skierowań.
Tak jest. No, ta profilaktyka 40+, 50+ jest to wykonywane. Na dzień dzisiejszy procedura jest taka, że każdy pacjent, jakikolwiek ma objawy, może bez żadnego skierowania zgłosić się do poradni onkologicznej w każdej chwili. Nie ma żadnego problemu, nie ma żadnych barier administracyjnych limitowania świadczeń w zakresie onkologii. Czyli ktoś ma jakiekolwiek problemy, może w każdej chwili się zgłosić.
Także do Katowickiego Centrum Onkologii.
Zapraszamy. Tak jest.
I tutaj musimy postawić kropkę. Moim i Państwa gościem był dyrektor naczelny Katowickiego Centrum Onkologii, lekarz medycyny Włodzimierz Migacz. Bardzo dziękuję za rozmowę i spotkanie.
Dziękuję bardzo. Spotkajmy się w lepszym czasie i proszę bardzo Państwa o badanie się i dbanie o siebie.